Często w analizie technicznej lub ogólnie rzecz biorąc inwestowaniu oraz tradingu ludzie od razu szukają jakichś dzikich sygnałów z dziwnych wskaźników, ale często nie zwracają uwagi na najzwyklejsze świece, które widzą na ekranie dosłownie każdego dnia. Dlatego dzisiaj omówimy sobie dosyć nietypowe świece o nazwie Heikin Ashi, które same w sobie są jednym z najprostszych narzędzi analizy technicznej i nie bez powodu zyskało ogromną popularność wśród traderów na całym świecie. Ich główną zaletą jest zdolność do wygładzania szumu cenowego i prezentowania klarownych trendów, co jest kluczowe dla podejmowania lepszych decyzji inwestycyjnych, a po to właśnie tutaj jesteśmy. Więc w dzisiejszym materiale dowiesz się, czym są świece Heikin Ashi, jak je czytać oraz jak skutecznie wdrożyć je do swojej strategii tradingowej. Zacznijmy sobie od podstaw. Więc Heikin Ashi, co w języku japońskim oznacza średnia świeca, to rodzaj wykresów cenowych, który różni się od tradycyjnych świec japońskich sposobem obliczania i prezentowania danych. Podczas gdy klasyczne świece pokazują dokładne wartości otwarcia, zamknięcia, maksimum i minimum dla danego okresu, to Heikin Ashi prezentuje uśrednione wartości, które pomagają wygładzić ruchy cenowe, a co za tym idzie, otrzymać bardziej transparentne dane z wykresu. Natomiast jeśli jesteś nowy na tym rynku, to myślę, że na Twoim miejscu lepiej byłoby zaznajomić się z takimi najbardziej podstawowymi tematami, czyli jak na przykład w ogóle czytać wykres, jak do niego podejść, jak wyznaczać trendy i dopiero później wdrażać nieco bardziej zaawansowane tematy. I w tym celu stworzyłem specjalną playlistę o nazwie Trading dla początkujących od A do Z. I myślę, że tutaj nazwa mówi sama za siebie. Jest to najbardziej złożona i komplementarna playlista na moim kanale i omawiam na niej różne wskaźniki oraz ogólnie podejście do tradingu, jak i takie typowe edukacyjne tematy, z którymi sam bym chciał się zaznajomić na początku swojej przygody z tradingiem. I myślę, że taka zwykła playlista po prostu ułatwi oraz rozjaśni takie świadome i wydajne wejście w ten rynek pewnym krokiem. Wracając jednak do dzisiejszego głównego tematu, czyli świec Heikin Ashi, to przed chwilą dowiedziałeś się, że prezentują one uśrednione wartości, które pomagają wygładzić ruchy cenowe. Każda świeca Heikin Ashi powstaje na podstawie specjalnego wzoru matematycznego, w którym obliczenia uwzględniają ceny otwarcia, zamknięcia, maksima i minima z poprzednich świec, co pozwala na uzyskanie bardziej płynnego obrazu rynku. Oczywiście Ty nic nie będziesz musiał obliczać, tutaj wszystko dzieje się automatycznie, a to, co otrzymujemy z tego specjalnego wzoru matematycznego, to jest świeca, która składa się z trzech głównych elementów, czyli korpusu, knota dolnego i górnego oraz koloru świecy. Korpus wskazuje różnicę między otwarciem a zamknięciem świecy. Długi korpus oznacza silny trend, podczas gdy mały korpus może wskazywać na konsolidację lub niezdecydowanie rynku. Więc knot dolny i górny reprezentuje maksymalny i minimalny ruch cenowy w danym okresie. Świece bez knotów z jednej strony mogą sugerować wyraźny kierunek trendu. A kolor świecy, jak już zresztą mogłeś zobaczyć patrząc na wykresy ze świecami Heikin Ashi, to wiesz już, że zielone świece oznaczają wzrosty, a czerwone spadki. Natomiast główna różnica między Heikin Ashi a tradycyjnymi świecami to fakt, że tradycyjne świece japońskie pokazują precyzyjne dane z rynku, ale jednocześnie uwypuklają krótkoterminowe wahania cenowe, co może prowadzić do mylnych wniosków.
Heikin Ashi eliminuje te zakłócenia, pozwalając inwestorom skupić się na głównych trendach. Dzięki temu Heikin Ashi jest często wykorzystywany w dłuższych przedziałach czasowych, takich jak wykres godzinowy, dniowy czy tygodniowy. I składając tą całą teorię, którą teraz usłyszałeś do kupy, to można odpowiedzieć na pytanie, dlaczego warto używać świec Heikin Ashi. Więc te świece zyskały uznanie inwestorów i traderów na całym świecie, ponieważ pomagają identyfikować trendy i dzięki swojej konstrukcji są bardzo dobrym narzędziem do rozpoznawania długoterminowych trendów wzrostowych i spadkowych, a to właśnie na nich w dużej mierze się zarabia i po to tutaj jesteśmy. Eliminują one szum cenowy i wygładzają drobne wahania, które często odwracają uwagę traderów od istotnych ruchów na rynku. Czyli w skrócie ułatwiają podejmowanie decyzji. Przejrzysty obraz rynku pozwala na bardziej świadome planowanie wejść i wyjść z pozycji. Interpretacja świec Heikin Ashi wymaga uwagi, ale z czasem staje się intuicyjna i oto najważniejsze wskazówki. Więc po pierwsze to małe świece z długimi knotami, to tego typu świece mogą sugerować zmianę trendu lub niezdecydowanie rynku i to są kluczowe momenty, które warto analizować w połączeniu z innymi wskaźnikami. Po drugie, to seria świec jednego koloru, czyli wielokrotne zielone świece wskazują na silny trend wzrostowy, podczas gdy seria czerwonych oznacza stabilny trend spadkowy. A jednym z najważniejszych zastosowań świec Heikin Ashi jest określanie siły trendu, o czym już zresztą mówiłem, i im dłuższe korpusy świec, im, im mniej knotów, tym silniejszy jest trend. W praktyce pomaga to traderom trzymać się zyskownych pozycji dłużej i unikać przedwczesnego wyjścia z rynku. Co więcej, to świece Heikin Ashi są szczególnie pomocne w określaniu momentów wejścia i wyjścia z pozycji. Na przykład zmiana koloru świecy z zielonej na czerwoną może sygnalizować koniec trendu wzrostowego i początek spadkowego. Warto jednak pamiętać, że samo Heikin Ashi nie wystarcza. Najlepiej łączyć je z innymi wskaźnikami, takimi jak R S I, M A C D czy średnie kroczące, które również dają swój wgląd w to, w którą stronę trend podąża. A z racji tego, że Heikin Ashi sprawdza się zarówno w krótkoterminowym, jak i długoterminowym podejściu do rynku, to w day tradingu pomagają filtrować krótkoterminowe wahania cenowe, co pozwala skupić się na głównych ruchach cenowych i je wykorzystać, a w inwestowaniu długoterminowym Heikin Ashi pomaga ocenić siłę i taką trwałość trendów na większych interwałach czasowych. I z tego co widziałem, to na tym zazwyczaj kończą się różne materiały na YouTubie czy Twitterze odnośnie świec Heikin Ashi, natomiast my pójdziemy o krok dalej, więc przejdziemy do przykładowych, konkretnych strategii opartych właśnie na tych świecach. Więc pierwszą taką strategią będzie strategia odwrócenia trendu, czyli zmiana koloru świecy z zielonej na czerwoną lub odwrotnie. Często oznacza odwrócenie trendu, jak już mogłeś wcześniej tutaj usłyszeć. Aby potwierdzić tę zmianę, warto użyć innych wskaźników, takich jak R S I czy M A C D, które pomogą uniknąć fałszywych sygnałów. Na przykład widzimy teraz na wykresie, że zamienił nam się kolor świecy, w tym przypadku na zieloną, ale nie korzystamy tylko z Heikin Ashi, tylko sprawdzamy, czy na wskaźniku M A C D pojawił nam się sygnał wzrostowy i jak widać pojawił się, dlatego teraz dopiero mamy ładne potwierdzenia na otwarcie pozycji. I możemy tutaj kombinować z różnymi wskaźnikami, ale pamiętaj, żeby zawsze wcześniej zrobić sobie backtest, żeby na ślepo nie wchodzić w pozycję i korzystać z tych wskaźników, które rzeczywiście pomagają, a nie tylko dodają więcej szumu. I to właśnie był jeden z celów przy tworzeniu mojego własnego autorskiego wskaźnika, który każdy może sobie odebrać, przetestować. Instrukcję, jak tego dokonać, zostawiłem poniżej pod tym filmem w opisie, więc tam zapraszam, jeśli temat Ciebie zainteresował, ale tylko po obejrzeniu tego materiału. Dotychczas feedback od osób, które już go odebrały, był zdecydowanie pozytywny. Natomiast schodząc niżej właśnie w opisie, to na samej górze mogłeś zobaczyć, że wkrótce na Telegramie pojawi się ważna wiadomość. I nie mówię teraz o tym bez powodu, ponieważ ma to związek właśnie z tym wskaźnikiem oraz ogólnie rzecz biorąc wykorzystanie tego rynku na większą skalę i to na tyle, ile mogę Wam uchylić rąbka tajemnicy. Po prostu każdego zainteresowanego zapraszam. I teraz przejdziemy sobie do ograniczeń świec Heikin Ashi, ponieważ nie ma co mówić o jakichś narzędziach tradingowych w samym dobrym świetle. Pomimo zalet tych świec, to tak, one mają swoje wady i ograniczenia i ważne jest, abyście byli świadomi tych ograniczeń, zanim wdrożycie te świece do swoich strategii. Pierwszą wadą jest opóźnienie sygnałów. Ponieważ świece Heikin Ashi bazują na uśrednionych wartościach, to sygnały mogą być opóźnione w porównaniu do tradycyjnych świec japońskich. To oznacza, że mogą nie być idealnym narzędziem dla inwestorów poszukujących szybkich reakcji na zmiany cen. Następnie mamy brak precyzyjnych danych cenowych. Świece Heikin Ashi nie pokazują dokładnych poziomów otwarcia i zamknięcia w czasie rzeczywistym i może to być problematyczne dla traderów, którzy potrzebują dokładnych danych cenowych do ustawiania zleceń stop loss i take profit, do wyznaczania kluczowych poziomów jak wsparcia i oporu. Co więcej, to Heikin Ashi wymagają jeszcze uzupełnienia innymi wskaźnikami i tak każdy wskaźnik musi mieć jakieś potwierdzenie, ale tutaj jest to obowiązkowe. Heikin Ashi same w sobie mogą nie być wystarczające do podejmowania kompleksowych decyzji inwestycyjnych. Najważniejsze, abyś nie ignorował zarządzania ryzykiem, niezależnie od skuteczności świec Heikin Ashi, to właśnie zarządzanie ryzykiem oraz wielkością pozycji pozostaje kluczowym elementem długoterminowego sukcesu na rynkach. Pamiętaj o tych stop lossach i nie ryzykuj więcej niż określony procent kapitału na jedną transakcję oraz pamiętaj o stosunku ryzyka do potencjalnego zwrotu z inwestycji, tak aby był optymalny w długim terminie. I ten temat również omawiam w mojej playliście dotyczącej tradingu dla początkujących. Zatem podsumowując, to świece Heikin Ashi są potężnym narzędziem analizy technicznej, które mogą znacząco poprawić efektywność Twojego tradingu i dzięki zdolności do wygładzania ruchów cenowych i identyfikowania trendów są szczególnie przydatne dla traderów szukających jasnych i przejrzystych sygnałów. Jednak trzeba pamiętać, że Heikin Ashi najlepiej działają w połączeniu z innymi wskaźnikami i solidnym zarządzaniem ryzykiem, więc ucz się, testuj, rozgrywając rynek na jakichś kontach demo, czy uprawiając jakiś paper trading, to nic z tego się nie ma. To właśnie w praktyce wyciąga się najcenniejsze wnioski, które wdrożone im wcześniej w Twojej przygodzie z tradingiem będą mogły o wiele szybciej zaowocować. I o to właśnie chodzi, o taką stałą optymalizację i skupieniu na długoterminowych wynikach, a nie jakimś tam krótkoterminowym szumie. A jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy, to ja oprócz tego typu materiałów edukacyjnych, który właśnie usłyszałeś, Wrzucam na bieżąco, dosłownie na porządku dziennym, aktualizacje rynkowe, z którymi obiektywnie mówiąc opłacało się być na bieżąco i ja nie zamierzam tego zmieniać. Tak więc mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym materiale, który już wkrótce wleci na kanał. Do zobaczenia i cześć!